Julius pojmuje prawdziwą istotę swoich problemów, godzi się ze stratą, co pomaga mu wygrać w walce z Raidem. Test zostaje ukończony, a jedno z trójki łakomstw zostaje pokonane. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero. Dzisiaj na taśmę wjeżdża siódmy rozdział tomu 25 pod tytułem Ram. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. Już teraz ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami z nowelki, a także proszę o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora, by pomścić siostrę. Rozdział rozpoczynają wspomnienia Ram dotyczące rasy ogrów. Była to rasa wywodząca się od wszechmocnego ogra, którego dokonania z czasów, gdy po ziemi stąpały wiedźmy, przeszły do legendy. Mówiło się, że gdyby ogry dołączyły do wojny nieludzi, granice Lugniki wyglądałyby inaczej. W rzeczywistości było to jedno wielkie kłamstwo. Rasa ogrów dysponowała jedynie ułamkiem swojej dawnej potęgi. Świetnie pokazywał to fakt, że jeden atak z zaskoczenia przez kult wiedźmy wystarczyłby szybko wybić połowę z nich. Ram brzydziła się przynależności do tej rasy. Była postrzegana jako potencjalny obiekt czci całej wioski, bo urodziła się z niezwykłą mocą. W noc ataku kultu wódz wioski ruszył na wroga, by ją chronić. Cała wioska mogła zostać wybita, lecz Ram musiała przeżyć i odbudować dawną chwałę ogrów. Ram nie zamierzała spełniać jego woli. Obchodziło ją bezpieczeństwo tylko jednej osoby, której imienia nie mogła sobie przypomnieć. Ruszyła przez wioskę, by ją ocalić. Używając magii wiatru rozcinała przeciwnikom mięśnie i kości. Dźwięki rozcinanych ciał jej nie wzruszały. Od zawsze kusiły ją szepty nakłaniające ją do tego. Wszystko się zmieniło w momencie, gdy na chwilę skupiła się na osobie, którą chciała uratować. Przeciwnik wykorzystał chwilę jej nieuwagi i odciął róg. Ram, czując nagły spadek formy, uświadomiła sobie, że aby odciąć się od tego, czego nienawidzi najbardziej na świecie, wystarczyło odebrać sobie róg. Nareszcie miała spokój. Akcja wraca do walki Ram z Lejem Batenkajtosem. Ram biegła za arcybiskupem, który gonił jej siostrę. Była przepełniona gniewem z powodu łakomstwa, które bezczelnie wykorzystywało bezbronną dziewczynę, aby wygrać z ogrzycą. Ram biegnie tak, aż obraz rozmazuje jej się przed oczami. Przez chwilę myśli, że Subaru zginął, lecz w rzeczywistości zmniejszył okazywane jej wsparcie na rzecz kogoś innego. Ram ponownie nakłada na siebie ograniczniki, aby nie cierpieć. Bierze ją dziwna nostalgia. Zupełnie jakby już kiedyś kogoś próbowała uratować, biegnąc na złamanie karku. Lej goni biegnącą z Ram na plecach Patrasz. Ze wspomnień Rem Lej był w stanie wywnioskować, że smoczyca jest niezwykle lojalnym stworzeniem, na którym można polegać. Gdyby nie fakt, że autorytet nie pozwalał na pożeranie zwierząt, pewnie już dawno użyłby na niej swojej mocy. Lecz skoro nie mógł, atakował ją, aby dorwać się do Rem. Dzięki walce z Ram odkrył w sobie potencjał i większe możliwości. Autorytet łakomstwa składał się z dwóch zdolności: zaćmienia słońca i zaćmienia księżyca. Zaćmienie księżyca pozwalało na zagłębianie się w czyjeś wspomnienia i używanie jego mocy, lecz zaćmienie słońca pozwalało Dosłownie przybrać formę pożartej osoby, by lepiej wykorzystać daną zdolność, albowiem ciało dostosowywało się do techniki. Lej bardzo obawiał się używania tej mocy, albowiem istniało ryzyko zatracenia własnej świadomości. Louis w tej kwestii była inna, albowiem nie posiadała zbyt mocno wykształconego pojęcia samej siebie. Lej dorwał się do Patrash, mówiąc, że robi to wszystko dla swojej siostry, mając w tej kwestii na myśli Ram. W tym momencie za jego plecami pojawia się Ogrzyca. Widząc, jak Lej z wywieszonym jęzorem stoi nad Patrash i Rem, dostaje szału, uderza przeciwnika i od razu widzi, że arcybiskup gubi się w tym, co robi i mówi. Jego ciało przybierało jednocześnie kształt kilku różnych osób. Byli to właściciele technik ostrza, skoczka oraz króla pięści. Wśród tych rysów widzi kilka znajomych kształtów. Czuje obrzydzenie, gdy Lej próbuje imitować jej wymazaną z pamięci siostrę. Łakomstwo zaczyna ujednolicać swój kształt. Jego głos brzmi jednocześnie znajomo i obco. Ram nie pamiętała ani jednej chwili spędzonej z osobą, którą właśnie stawał się Lej. Mimo to czuła, jak jej widok wywołuje u niej nostalgię. Lej przybrał pełną postać Rem, nazywając ją swoją siostrą. Lej w formie Rem rzuca się na pokojówkę. Rem jest zbyt wstrząśnięta, by walczyć z drugą ogrzycą. Wiele dni wyobrażała sobie dzień, w którym spotka się z Rem. Ich pierwsze spotkanie po wybudzeniu ze śpiączki miało być początkiem czegoś pięknego, niczym płacz noworodka, lecz Lej zniszczył nawet to. Ram stwierdza, że musi zabić arcybiskupa i nie będzie próbować nawet go pojmać. Problem polegał na tym, że zbyt szybko zużyła wszystkie swoje karty atutowe, przez co miała niemałe problemy. Nagle jednak coś sobie uświadamia. Jakiś czas zastanawiało ją, dlaczego Roswaal przygarnął obie bliźniaczki. Niejednokrotnie mówił, że wszystkiego dowie się w swoim czasie. W jej głowie pojawia się pewna myśl, dość szalona i stawiająca Roswaala w bardzo złym świetle. Była to jednak jedyna opcja. Lej rzuca Ram na ścianę i już ma zabić Rem, gdy ogrzyca uderza go mocniej niż do tej pory. Gdy arcybiskup nazywa Ram siostrą, ta z pogardą mówi, że jej prawdziwa bliźniaczka śpi i czeka na nią, czego jest absolutnie pewna. Leja zastanawia, jakim cudem Ram nagle ma w sobie tyle siły. Sama Ram musiała się upewnić, że nadal jest w swoim ciele, aby walczyć dalej. Było to dla niej zupełnie nowe doznanie. Lej patrzy na śpiącą Rem, na czole której pojawił się świecący biały róg. Ram przyznaje na głos, że nigdy nie domyśliłaby się, że współodczuwanie można wykorzystać w taki sposób. To był sekret stojący za tym, dlaczego Roswaal przygarnął obie bliźniaczki. Już na wstępie hrabia powiedział, że w zamian za opiekę, a także możliwość zemsty, Ram pomoże mu pokonać świętego smoka Wolkanikę. Ram lepszej okazji do tego nie będzie. Pokonaj Leja i dzida na szczyt wieży. Roswaal pytany o Rem mówił Ogrzycy, że któregoś dnia zrozumie, po co mu druga bliźniaczka. Teraz rozumiała. Przez współodczuwanie Ram mogła nie tylko czuć to, co siostra, ale także przenieść na nią część ciężaru i zapożyczyć jej moc. Obydwie stanowiły jedność gotową do walki nawet z Wolkaniką. Fakt, że Ram mogła wymusić na śpiącej Rem aktywację rogu, pokazywała, że mimo utraty pamięci kochała ją już od dnia narodzin. Była gotowa dla niej zrobić wszystko.
Miała sobie za złe, że przenosiła na nią ciężar jej własnych ograniczeń. Brzydził ją również fakt, że na ten pomysł wpadła przez Subaru i moc Corleonis. Ponieważ znany ze swojego altruizmu przejął część jej bólu na siebie, pewnie nawet nie pomyślał, że mógłby dzielić się własnym bólem z innymi. Stwierdza, że Subaru jest skończonym kretynem. Ram zamiata Lejem podłogę, jego twarz zniekształca się coraz bardziej od uderzeń i prób transformacji. Gdy Ram ma go już wykończyć, ten prosi, by zaczekała. Mówi o Louis i Royu, swoim rodzeństwie. Ram mówi mu, że nie jest pewna, czy Lej w ogóle jest w położeniu, by o cokolwiek prosić. Waha się jednak na wieść o rodzeństwie arcybiskupa, przez co ten daje w długą. Lej ucieka korytarzem, przeklinając dzień, w którym spotkał Ram. Jej istnienie było najwspanialszym ze wszystkich, jakie widział. Pragnął ją pożreć i mieć tylko dla siebie, albowiem pozostałe dania w obliczu Ram były nijakie, pozbawione smaku. Zamierzał uciec z wieży Plejad, zostawiając rodzeństwo na pastwę losu. Stwierdził, że mówi się trudno, grunt, że on przeżyje. Nagle coś rani Batenkaitosa. Zanim jest w stanie się zorientować, co go zraniło, czuje, że magia wiatru szatkuje jego ciało kawałek po kawałku. W ostatnich chwilach Lej pojmuje, że to Ram użyła przeciwko niemu ostrzy wiatru. Nie wiedział jak. W ostatnich chwilach wyrażał jedynie podziw do pokojówki, nazywając ją siostrą. Ram aktywowała magię z ogromnej odległości. Wykonując atak odcinający Lejowi głowę, dezaktywowała jasnowidzenie, by nie wiedzieć, co próbuje napisać odciętym kikutem na ścianie. Bała się, że jeśli wyrazi miłość do niej jako siostry, zapała do niego minimalnym współczuciem i litością. Całe szczęście arcybiskup pokazał, jak bardzo ma gdzieś własne rodzeństwo i nie miała żadnych oporów, by go zabić. Ram podchodzi do rannej Patraż, chwaląc ją za to, ile wycierpiała w obronie siostry. Zamierzała jak najszybciej zabrać ją do zielonej komnaty razem z Rem, która również musiała odczuć bolesne skutki współodczuwania. Ram przyklękła na chwilę przy swojej siostrze. Przez dotyk czuła więź, jaka je łączyła jeszcze mocniej. Była wdzięczna losowi za utratę rogu. Czuła, że gdyby nie tamta noc, nie byłaby tym, kim była teraz. Utrata rogu musiała się wydarzyć, by teraz czuła, że jest jej starszą siostrą. Teraz jeszcze bardziej pragnęła, by siostra otworzyła oczy. Chciała z nią porozmawiać o przeszłości, a także przyszłości. Ram pełnym miłości głosem mówi, że kocha Rem. Choć Lej również mówił o miłości, z ust pokojówki brzmiało to diametralnie inaczej. Ten rozdział, tak jak poprzedni, był świetny. Ram pokazała, jak doczesanym wsparciem jest Corleonis, a także pokazała prawdziwą siostrzaną miłość. Re:Zero nie jest serią, gdzie Nakama Power rozwiązuje wszystko, ponieważ pokojówka nie pomyślała o siostrze, żeby nagle dostać boosta. Ram dosłownie wykorzystała łączącą ich więź, by odciążyć Subaru i walczyć bez żadnych ograniczeń. Sam motyw wykorzystania błogosławieństwa współodczuwania nie jest w serii Re:Zero czymś nowym. Tivey i Hetaro zrobili dokładnie to samo, by uratować Mimi, gdy ta doznała ran w walce z Teresą. Teraz jednak ta moc została wykorzystana nie w celu ratowania, a w celu pozbycia się ograniczeń. W skrócie role się odwróciły i to ktoś ranny przenosił ból na zdrowego, by móc walczyć dalej. Ram mimo to ma sobie za złe, że obarczała bólem Rem, co pokazuje, że mimo utraty wspomnień poczuwa się do bycia starszą siostrą.
Ram w tym rozdziale pokazała, że jest całkowitym przeciwieństwem Leja Batenkaitosa. Arcybiskup kradł moce od innych i zagarniał je dla siebie. Walczył cudzą mocą, którą był dosłownie upojony. W dodatku był tchórzem i ewidentnie wykorzystywał fakt posiadania rodzeństwa do wzbudzania litości w przeciwniku. Ram z kolei pożyczała moc od innych, walczyła własnymi wrodzonymi zdolnościami, mając w sobie masę pokory. Walczyła do samego końca i pokazała, że kocha swoją siostrę, mimo że straciła o niej wszystkie wspomnienia. Spora część rozdziału jest poświęcona opisowi współodczuwania, które pomogło Ram poczuć, jak bardzo kocha siostrę i choć magicznie nie przypomniała sobie o tym, co pożarł Lej, tak dzięki mocy błogosławieństwa wiedziała, jak bardzo kochała i nadal kocha Rem. Jest to niezwykle wzruszająca scena, bo mimo że Rem nadal śpi, to mimo tego, że Lej wymazał ją z tego świata, to nawet jeśli nikt sobie o niej nie przypomni, to nadal ma kogoś, do kogo może wrócić. Tak jak Julius, choć Rem ma o wiele łatwiej. Co do samej walki, to jest ona naprawdę świetna, mimo że najpierw to Lej zbiera bęcki, potem je spuszcza, a potem znowu zbiera. To nadaje ciekawej dynamiki walce, zaś sam finał daje poczucie satysfakcji, bo łakomstwo jest powoli szatkowane magią wiatru i drze mordę. Oj, nie mogę się doczekać ekranizacji jego śmierci. Wiem, że czyni mnie to sadystą, ale każdy, powtarzam, każdy fan Re:Zero, nawet jeśli nie jest fanboyem Rem, rozumie, jak bardzo się tym gnojem gardzi. Zresztą jak każdym arcybiskupem. Kolejny problem wieży został rozwiązany. Następne rozdziały skupią się na wielkim finale walk w wieży Plejad, a konkretniej na walce z Wolkaniką i Shaulą z armią diabelstw w pakiecie. No i nie zapominajmy o ciemności, która dalej czyha na życie w sumie każdego w wieży. A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijcie także na mojego Wattpada, na którym już w czwartek pojawi się pierwszy rozdział Katarzis. TikToka, Xa oraz Instagrama. To ostatnio w ostatnich dniach trochę leży, ale mniejsza. Na tym kanale widzimy się już w sobotę w kolejnym materiale z omawiania mangi Oshi no Ko. Kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero już za tydzień. Tymczasem to by było tyle na dziś. Do zobaczyska, ludziska.